Pomagała uzależnionym od alkoholu. Ją i jej córkę zamordował pacjent wypuszczony na przepustkę z więzienia. W poniedziałek na ich pogrzeb przyszło pół Elbląga.
Zbigniew Brzoskowski, człowiek, który jako ostatni w naszym kraju usłyszał wyrok kara śmierci, w jednym z wywiadów w dwa tysiące jedenastym roku powiedział: czy wracam myślami do zbrodni? Nie mam na to czasu. Martwię się, aby dobrze zjeść, czy będzie na przykład salceson, bo głodny nie chcę siedzieć. Tu nic się nie zmienia. Jeśli dzisiaj dają salceson, to znaczy, że jest środa. A uwierzcie mi, że to, co zrobił ten człowiek, zasługuje na absolutne potępienie. To nie była zwykła podwójna zbrodnia. To była zbrodnia na dobroci i człowieczeństwie. Ta zbrodnia pokazała jedynie, jak głęboko człowiek może być zdemoralizowany. Pamiętajcie o subskrypcji, ale co ważniejsze, to zachęcam do dołączenia na naszą facebookową grupę Zbrodnia i Kara, gdzie często prowadzimy ożywione dyskusje i gdzie będziecie mogli raz w miesiącu mieć możliwość współdecydowania o temacie odcinka. Link w opisie. O sprawie, o której dzisiaj usłyszycie, część z Was słyszała jako sprawa doktor Oli i jej córki. Bo tak jak wspomniałem na wstępie, od samej sprawy bardziej przerażający jest jej kontekst. Aleksandra Gabrysiak, czyli właśnie doktor Ola, urodziła się szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Radzyminie. Jednak rok czterdziesty drugi to środek drugiej wojny światowej, więc wraz z rodziną została wysiedlona z kraju, do którego powróciła po zakończeniu konfliktu zbrojnego w roku czterdziestym piątym. Kiedy miała sześć lat, zdiagnozowano u niej krzywicę witamino D odporną, to było wtedy nieuleczalne schorzenie narządu ruchu. Przez kolejne lata przechodziła kolejne poważne operacje ortopedyczne. Nie wszystkie były udane. To właśnie wtedy podobno dziewczynka miała zacząć przejawiać zainteresowanie medycyną. Kiedy dziewczynka miała dziewięć lat, po wielu pobytach w szpitalach, jej rodzina osiedliła się na stałe w Gdańsku. To właśnie tam doktor Ola zda maturę. Już w czasach licealnych, mimo ograniczeń fizycznych, będzie pracowała jako salowa w szpitalu, na oddziale dziecięcym i laryngologii. Zwłaszcza na oddziale dziecięcym angażowała się ponad normę, często organizując dzieciakom zabawy, mimo że nie należało to do jej obowiązków. Kierunek studiów, na jaki się zdecydowała, był oczywisty – medycyna. W październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku Gabrysiak rozpoczyna edukację na Wydziale Lekarskim Akademii Medycznej w Gdańsku, uzyskując dyplom dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Kiedy skończyła studia, na palcu nosiła pierścionek z wygrawerowaną datą ich zakończenia oraz eskulapem. Jak sama później mówiła, to był jej symbol zaślubin z medycyną. Wkrótce rozpoczęła pracę jako analityk medyczny w Tczewie. Tam też otrzymała z przydziału kawalerkę. Aleksandra Gabrysiak była kobietą niezwykle pracowitą, nieustępliwą. Już podczas pracy jako salowa w swoim pamiętniku notowała: W pracy bardzo się napracowałam. Wzywałam tylko Boga, aby dał mi siłę wytrwania. Moje koleżanki część zrobiły i siedziały. Mnie tam między nimi nigdy nie ma. Nienawidzę plotek i babskich opowiadań. One nie wiedzą i nie rozumieją, ile sił mnie ta praca kosztuje. Nic nie szkodzi. Z Jezusem zawsze wytrzymam najgorsze chwile. Bo jak właśnie zauważyliście, kobieta była osobą głęboko wierzącą i wiele jej przemyśleń z pamiętnika dotyczyło właśnie relacji z Bogiem. Jak się przekonacie wkrótce, jej wybory życiowe również były związane z religią w znaczeniu czynienia dobra.
W każdym razie jej wysiłek został doceniony i dwa lata po ukończeniu studiów kierowała już własnym laboratorium.
Oczywiście Gabrysiak cały czas się rozwijała, uzyskując kolejne stopnie specjalizacji czy tytuły medyczne. Jednak jej życie nie opierało się tylko na rozbudowywaniu i usprawnianiu laboratorium, zaczęła się również angażować społecznie i to w swoim stylu, na całego. W taki właśnie sposób w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku uruchomiła w Tczewie telefon zaufania o nazwie Anonimowy Przyjaciel, w którym była również główną dyżurującą. Miała bardzo przeżywać każdą rozmowę, jaką odbierała, każdą ludzką historię, którą usłyszała. Jednak władze P R L-u nie bardzo rozumiały tę ideę i wkrótce kazały infolinię zlikwidować. Wpływ na to mogły mieć związki Gabrysiak z kościołem, z którym komunistom było nie po drodze. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku doktor Ola adoptowała porzucone w szpitalu dziecko, córkę Marysię, urodzoną piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Marysia również w tej historii odegra ważną rolę, niekoniecznie tylko ofiary. Jeśli chodzi o wychowanie Marysi, zwłaszcza w początkowym etapie, było to trochę bardziej skomplikowane. Już przed adopcją Gabrysiak wiedziała, że może liczyć na pomoc swojej mamy. Mimo wszystko próbowała pogodzić obowiązki, pracę i opiekę nad dzieckiem, niestety z mizernym skutkiem. Więc Marysia pierwsze lata swojego życia spędził u dziadków, pod opieką babci, dziadka i wujków, próbujących zastąpić jej rodzinę.
W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym doktor Ola przeprowadza się do Elbląga, gdzie otrzymuje angaż i większe mieszkanie. I to z tym miastem będzie związana do samego końca i to tego miasta będzie największą bohaterką.
To również w tym mieszkaniu w Elblągu przy ulicy pierwszego maja trzydzieści pod numerem czwartym niecałe dwie dekady później wydarzy się dramat, który na zawsze zapisze się w polskiej kryminalistyce. Ale wróćmy do historii chronologicznie. Marysia wróciła do swojej adopcyjnej mamy w wieku trzech lat i miało to być dla niej trudne. Bardziej przywiązana była do babki. Brat doktor Oli wspomina to tak. Nadeszła też w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku pora na sprowadzenie do domu Marysi, ciągle pozostawionej z babcią w Gdańsku. Mama wychowująca od trzech lat Marysię tak przywiązała się do dziecka, że podświadomie traktowała je jak swoje i nie była skora oddać jej do Elbląga. Trzeba przyznać, że Marysia była bardziej przywiązana do babci niż do swojej mamy. W Elblągu doktor Ola coraz mocniej angażowała się w działalność społeczną. Jedna z jej współpracownic wspomina to tak.
Każdy, kto znał Olę dobrze, wie, że jej działalność nigdy nie była ograniczona ani miejscem, ani czasem. Pracowała zawsze i wszędzie. Nie znała kompromisów. Sama dawała innym wszystko, swój czas, swoje zdrowie, swoje serce, a gdy zachodziła potrzeba, swoje pieniądze. Jeśli chodzi o to ostatnie, nie dawała potrzebującym tego, co jej zbywało, ale dzieliła się tym, co sama z trudem zaoszczędziła. Czasami był to naprawdę przysłowiowy wdowi grosz. Czasem odnosiłam wrażenie, że kocha bardziej swoich podopiecznych, samotne matki, alkoholików, aniżeli swych przyjaciół. Tym pierwszym potrafiła wybaczyć siedemdziesiąt siedem razy, od nas oczekując zbyt wiele.
Gabrysiak pomagała osobom uzależnionym, samotnym matkom, więźniom, niedoszłym samobójcom. Jej telefon prywatny służył jako telefon zaufania, a przy tym żyła z córką bardzo skromnie.
Nie da się też ukryć, że zaniedbywała w tym wszystkim właśnie Marysię. Jej sposób życia był powodem coraz częstszych konfliktów z rodziną, z mamą, braćmi, ojcem. Ten ostatni zmarł w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Generalnie Aleksandra Gabrysiak była osobą konfliktową. W tym swoim uporze nie uznawała kompromisów ani w pracy społecznej, ani zawodowej. Jej brat wspominał, że być może była szanowana przez współpracowników, ale niekoniecznie lubiana. pierwszego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku utworzyła w Elblągu pierwszy dom samotnej matki, a od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego była najbardziej zaangażowaną osobą w nowo powstałym hospicjum. Niosła pomoc każdemu, kto jej potrzebował, czuwała przy chorych i umierających. Wtedy było to jeszcze hospicjum, które jeździło do osób chorych. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim działalność tej instytucji stała się stacjonarna. Jeśli chodzi o życie zawodowe doktor Gabrysiak, to choroba, o której wspominałem na początku, spowodowała, że musiała przejść na rentę inwalidzką w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Oczywiście nie porzuciła całkowicie medycyny, pracowała jednak już w dużo mniejszym wymiarze niż wcześniejszy etat.
Mniej więcej w tym czasie też rozpoczęła pracę w poradni abstynentów i w poradni trzeźwości.
W tej pomocy osobom uzależnionym wykazywała miłość do bliźniego. Zawsze szanowała tych ludzi, nieważne w jakim byli stanie i na jak wielkim dnie. Zdarzało się, że prywatnym samochodem, który zresztą otrzymała od podopiecznych, odwoziła pijanych do domu. W swoim mieszkaniu przyjmowała takich pacjentów, przepisywała leki, odtruwała, udzielała porad. Wysłuchiwała żon alkoholików i ich samych. Tak jak wspomniałem, zawsze pełna szacunku do drugiego człowieka. Jedna z jej współpracownic w poradni wspomina to tak. Doktor Ola potrafiła mnie tak pięknie ukierunkować do tego, co mam robić, że to już tak w zasadzie było od razu jasne, że alkoholik to człowiek chory, któremu całym sercem, całym sobą, całym swoim uczuciem, rozumem, odczuciem muszę pomóc, że to nie jest pijak, że to nie jest człowiek, którym można pogardzić, którym człowiek się brzydzi. To jest człowiek bardzo ciężko chory. Ola w każdym alkoholiku, w każdym narkomanie widziała tę podeptaną ludzką godność.
Doktor Gabrysiak bywała również częstym gościem w elbląskim zakładzie karnym. Pomagała więźniom w problemach z nałogiem, ale nie tylko. Pomagała odbudowywać zerwane więzi z bliskimi, wspierała ich materialnie, duchowo, pomagała więźniom znaleźć pracę, kiedy opuszczali mury odosobnienia. Ta posługa będzie miała później swój epilog, ponieważ ci ludzie jej tego nie zapomną. Była dla nich bohaterką, aniołem stróżem, ale do tego jeszcze wrócimy. Będzie to jedyna sprawiedliwa rzecz w tej historii. Henryk Berda, były więzień, opisuje tak swoje spotkanie z Aleksandrą. Gdy pierwszy raz zetknąłem się z nią, byłem u progu załamania nerwowego, a przede wszystkim głodny i wyczerpany. Wyszedłem z więzienia, pieniądze z akumulacji przepiłem. Nie miałem gdzie mieszkać ani do kogo pójść. Tam, na Trybunalskiej jedenaście w Elblągu, przyjęto mnie jak każdego z otwartymi rękami. Dostałem jeść. Pani Ola dała mi swoje kanapki. Poleciła pielęgniarce zrobić mi herbatę. Powiedziałem jej, że powodem mojej tragedii jest niezaradność, a nade wszystko skłonność do nadużywania alkoholu. Nie potrafię w tej chwili odtworzyć pierwszych słów pani Oli, które wtedy do mnie powiedziała, jednak na zawsze pozostanie uczucie, którego wtedy zaznałem. Czułem się szczęśliwy, nie tylko dlatego, że ktoś podaje mi rękę, udostępnia swoje mieszkanie na nocleg, ale przede wszystkim, iż swoim miłosierdziem pokazuje mi, że jestem godny normalnego życia. Pokazuje, jak można się cieszyć cudzym życiem i szczęściem innych. Jednak ta historia wciąż ma drugie dno, którym jest córka Marysia. Dorastająca nastolatka coraz bardziej oddala się od matki. Jej zachowanie wobec kobiety jest coraz gorsze. Dziewczynka cierpiała na ataki padaczkowe. Nie miała też opiekunki, która miałaby dla niej czas, bo ta była zbyt zaangażowana w pomoc obcym. Ta relacja matki i córki robiła się coraz bardziej destrukcyjna.
W Wigilię tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Gabrysiak spotkała na dworcu osiemnastoletniego bezdomnego Zbigniewa Brzoskowskiego.
Brzoskowski urodził się dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Ukończył jedynie szkołę podstawową, nie zdobył żadnego zawodu. Zresztą po ukończeniu szkoły podstawowej ojciec wyrzucił go z domu. Ojciec, który znęcał się nad rodziną i odrzucał Zbigniewa jako swojego syna. To właśnie jego doktor Ola, mimo sprzeciwu rodziny, postanowiła przygarnąć do siebie, jako swojego przyszywanego syna i brata Marysi. Gabrysiak wierzyła, że uratuje tego człowieka, który mimo młodego wieku od wielu lat miał problemy alkoholowe. Aleksandra chciała odciągnąć mężczyznę od przestępczego półświatka. Załatwiła mu również terapię, która przyniosła tylko krótkotrwały efekt. Tak naprawdę mężczyzna ani nie przestał pić, ani nie przestał kraść. Co więcej, Zbigniew nie został bratem młodej już kobiety, czyli Marysi, a związał się z nią jak mężczyzna właśnie z kobietą. Para wspólnie zaczęła się znęcać i okradać Gabrysiak. Sytuacja nie uległa poprawie nawet po wyprowadzce Brzoskowskiego, wyprowadzce do nowego lokum, które znalazła mu doktor Ola. Zbigniew okradł również małżeństwo, u którego zamieszkał.
Dramatyczną sytuację Aleksandry Gabrysiak relacjonowała pielęgniarka, która z nią współpracowała, Irena Tarnacka. Szykanowali ją, wykpiwali, krzyczeli, bili, kopali. Płakałyśmy wtedy razem w czasie rozmowy telefonicznej, w której Ola opowiedziała mi, że obiecali, że ją zabiją. Przeszkadzała im, szczególnie Marysia była niezadowolona, że mama, nazywali ją matrona, nie pozwalała na harce w domu. Mieli prawo spotykać się poza domem, łamali tę umowę. Zbigniew bywał u nich w domu.
Kobieta zaczęła być też odrzucana przez wspólnoty katolickie, w których aktywnie się udzielała.
Członkowie zarzucali jej nadmierną aktywność, która przeradzała się w całkowitą nieroztropność, jak choćby sytuacja ze Zbigniewem i jej córką Marysią. Kobieta w liście z grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku napisała: bardzo słabnę i myślę, że dojrzewam do odejścia. Pragnę jednak na tyle jeszcze cierpieć, by oni byli szczęśliwi, aby szli drogą dobra i prawdy. Zbigniew Brzoskowski od kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku odbywał w elbląskim więzieniu karę półtora roku pozbawienia wolności za kradzież z włamaniem do samochodu. Była to jego pierwsza kara pozbawienia wolności. W areszcie miał opinię spokojnego więźnia. Odwiedzała go także jego nowa dziewczyna, a więzienny psycholog zaopiniował, że te spotkania pomagają w jego resocjalizacji. W związku z tymi faktami otrzymywał przepustki. Na jedną z takich dwudziestoczterogodzinnych wyszedł piątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku około godziny dziesiątej trzydzieści. Spotkał się ze swoją partnerką, którą podejrzewał o zdradę. Doszło między nimi do awantury, po której poszedł spożywać alkohol. Dnia szóstego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku poszedł do mieszkania doktor Gabrysiak przy ulicy pierwszego Maja. Tam zastał Marię. Doszło między nimi do sprzeczki. Niby w żartach przywiązał kobietę do krzesła. Tutaj zacytuję źródło, które dosadnie oddaje to, co wydarzyło się w mieszkaniu. Odizolował końcówki przewodu, owinął nimi nadgarstki dziewczyny, włączył prąd. Marysia straciła przytomność. Gdy ją odzyskała, miała powiedzieć, że mama wraca, bo słyszy za oknem jej samochód. Znowu włączył prąd. A gdy Marysia wraz z krzesłem upadła na podłogę, nożem kuchennym uderzył ją w klatkę piersiową i szyję, aż nóż się złamał. Potem pobiegł do kuchni po drugi, na doktor Olę. Ta się nie zdziwiła, gdy w drzwiach swojego mieszkania ujrzała Zbigniewa Brzoskowskiego. Wiedziała bowiem, że odsiaduje wyrok, ale że dostaje przepustki. Tuż pod nogi doktor Oli wypadł mu nóż, który chwycił i zadawał jej ciosy w serce i szyję. Zdjął jeszcze z rąk swoich ofiar złote pierścionki, a z torebki doktor Oli zabrał pieniądze. Wspomnę, że Brzoskowski zdjął z ręki Gabrysiak ten pierścionek, który był jej zaślubinami z medycyną, o którym wspominałem na początku.
Do wieczora miał wrócić z przepustki i wrócił. Do strażnika rzucił nareszcie w domu.
Pogrzeb kobiet odbył się piętnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Ta zbrodnia odbiła się szerokim echem w całym kraju. Tak jak wspominałem na początku, w uroczystościach pogrzebowych uczestniczyło pół miasta. Zapewne wielu jej podopiecznych, wielu ludzi, którym uratowała życie, którym okazywała miłość i szacunek. Wtedy, kiedy wszyscy inni ich skreślali.
Ujawnienie sprawcy nie było najtrudniejszym śledztwem w historii polskiej kryminalistyki. W zasadzie bardzo szybko policjanci wiedzieli, kto za to odpowiada, bo już po pięciu dniach. Brzoskowski miał powiedzieć: nie przyszedłem zabijać. Tłumaczył się wypitym alkoholem. Mówił, że kiedy weszła mama Marysi, po prostu chciał stamtąd wyjść. Obojętnie kto by stanął mu wtedy na drodze, zginąłby. Przyznał się do winy. Co ciekawe, tak jak wspominałem wcześniej, doktor Ola działała na rzecz osób wykluczonych, w tym również więźniów Elbląskiego Zakładu Karnego, a w związku z tym Brzoskowski musiał zostać całkowicie odizolowany od pozostałych współosadzonych. Zwyczajnie, kiedy więźniowie się o tym dowiedzieli, Brzoskowski w normalnych warunkach nie przeżyłby dnia. Chciano go zabić. Nie wiem, jak długo ta sytuacja się utrzymywała, nie wiem, czy utrzymuje się do dziś, ale przez trzy lata przebywał jeszcze w elbląskim areszcie w całkowitym odosobnieniu.
W każdym razie wyrok zapadł siódmego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku.
Brzoskowski miał w momencie popełnienia zbrodni dwadzieścia jeden lat. Nikt nie spodziewał się, że sąd orzeknie karę śmierci, której już zresztą wtedy nie wykonywano. Ale taki właśnie wyrok zapadł. W sali pełnej dziennikarzy i kamer wszyscy usłyszeli: podwójna kara śmierci. Zbigniew przyjął to, co usłyszał, z kamiennym wyrazem twarzy. Później w wywiadzie powiedział: strach, lęk i obawa. To czułem w chwili wyroku. Poczucie winy? Nie, ono potem się budzi. Nie wierzę, że ktoś w trakcie procesu panuje nad wewnętrznymi uczuciami. Siedzisz na sali, zapada wyrok. Policjanci wjeżdżają i jedziesz. Nie ma czasu na zastanawianie. Wtedy to jest tak, wyrok i myśli się. Czego ci ludzie chcą? Nie ma świadomości, co czeka cię później. W wyniku nowelizacji kodeksu karnego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku zamieniono mu orzeczoną wcześniej karę na dożywotnie pozbawienie wolności. W wywiadzie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku udzielonym na rzecz dokumentu Śmierć na raty żalił się, że gdyby mógł, to wybrałby dla siebie stryczek zamiast dożywocia. Wtedy przebywał jeszcze w celi dla więźniów niebezpiecznych w Sztumie. Przebywał tam pięć lat od ogłoszenia wyroku. Ciężko stwierdzić, jak był traktowany później przez współosadzonych. Można jednak domniemywać, że jego pozycja w więziennej hierarchii nigdy nie była zbyt wysoka, a przynajmniej taką mam nadzieję.
Gdybym miał drugi raz wybór, to na pewno nie dałbym mu kary śmierci, tylko dożywocie. Bo on cierpi wtedy. Karą śmierci to co? Zostanie wyeliminowany, nie będzie cierpiał. I nie będzie go. I będą następni, i będą następni, i będą następni. To się nie zmieni. Ale dożywocie, no, no musisz siedzieć, no tak jak ja. Teraz jest najprostszy przykład, no. No, no nie mam nic praktycznie, żadnych możliwości. No muszę siedzieć w celi dwadzieścia cztery godziny na dobę tylko w tych tutaj metrach. Rok za rokiem i nigdzie, nigdzie nie wyjdę. Nie ma dla mnie możliwości.
Na tablicy upamiętniającej na bloku, w którym mieszkała doktor Ola, możemy przeczytać.
W tym domu w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy mieszkała doktor Ola, Aleksandra Gabrysiak, człowiek szlachetny i dobry.
Podobno do dziś pojawiają się tam znicze i kwiaty. Tablicę w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym odsłonił jej brat. Imieniem doktor Aleksandry Gabrysiak nazwano elbląskie hospicjum. Po Elblągu jeździ tramwaj nazwany jej imieniem i nazwiskiem. Jest patronką Gdańskiego Katolickiego Stowarzyszenia Lekarzy. Co roku również przyznawana jest nagroda Izby Lekarskiej, nagroda jej imienia. W Gdańsku i Elblągu są ulice Aleksandry Gabrysiak. W sanktuarium świętokrzyskim Kałkowice-Godowie postawiono jej pomnik. Od wielu lat trwa proces beatyfikacji doktor Oli. Najprawdopodobniej zostanie uznana przez Kościół katolicki świętą. Dewizą życia doktor Oli było zaufać człowiekowi i kochać go do końca.
Z kolei dewizą Brzoskowskiego do dziś jest, aby zjeść dobrze salcesonu i nie siedzieć głodnym.
Mógłbym tutaj snuć mądrości o radykalizmie Aleksandry Gabrysiak, analizować, czy była złą matką, czy jej decyzje były nieroztropne, czy ponosi w jakimś niewielkim stopniu odpowiedzialność za tragedię, czy jej postępowanie było słuszne i tak dalej. Mógłbym rozbijać to na czynniki pierwsze, tylko jakie mam do tego prawo, siedząc wygodnie w fotelu przed komputerem? Żadnego, nie takiego człowieka. Mogę jedynie oddać jej hołd, bo była postacią absolutnie wyjątkową, szanującą bliźniego bez względu na wszystko. Mam wrażenie, że zbyt wielu ludziom tego brakuje.
Jeszcze raz zachęcam do dołączenia na naszą facebookową grupę Zbrodnia i Kara, gdyż to najważniejszy dla mnie kanał komunikacji z Wami. Do zobaczenia w kolejnym materiale.